Jeśli ktoś powie po hiszpańsku te ayudo y encima te quejas, te ayudo y encima te quejas, to co to znaczy? Pomagam ci i encima te quejas? Te quejas to narzekasz albo skarżysz się, ale encima? Przecież encima znaczy na albo nad, prawda? To o co tutaj chodzi? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, co znaczy y encima. W codziennym hiszpańskim jest to bardzo często używane wyrażenie, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. No dobra, to jeśli ktoś powie te ayudo y encima te quejas, te ayudo y encima te quejas, to co to będzie znaczyło? Oczywiście tutaj encima znaczy nad, ale w znaczeniu ponadto, czyli jest to synonim además. Ale w tym zdaniu i w tego typu zdaniach używa się częściej y encima, żeby dodać właśnie takiego smaczku bardziej niezadowolenia. Najczęściej pojawia się to y encima, jeśli się skarżymy na coś, jeśli mówimy o czymś negatywnym, że w dodatku jeszcze coś tam się dzieje. Bardzo często używamy wtedy y encima. Nie zawsze, czasami możemy też podkreślić w ten sposób, że coś jest pozytywne, co zobaczymy w tym odcinku, ale najczęściej będziemy mówić o czymś negatywnym, czyli pomagam ci, a ty w dodatku się jeszcze skarżysz, czy ty w dodatku jeszcze narzekasz. Tak właśnie moglibyśmy tutaj to zrozumieć, to y encima, czyli no, ma to coś wspólnego z tym, że nad, że ponadto jeszcze narzekasz. Tak właśnie można to zinterpretować, czyli jest to powiedzenie, że coś negatywnego ponad jeszcze tę złą sytuację wykracza. Tak właśnie moglibyśmy to zinterpretować. Te ayudo y encima te quejas. Bardzo często właśnie my się tutaj też skarżymy i w takich skargach to y encima się pojawi. Także ma to coś wspólnego z nad, ale jak widzicie bardziej metaforycznie. Kolejne zdanie. Llega tarde y encima dice que no quiere trabajar. Llega tarde y encima dice que no quiere trabajar. Czyli, co to tutaj znaczy? Znowu jest to nasza skarga o kimś, że dosłownie przyjeżdża późno, czyli spóźnia się i jeszcze i w dodatku mówi, że nie chce pracować. Tak to właśnie można zrozumieć. Znowu jest to nasza skarga, nasze niezadowolenie z tej sytuacji i jak najbardziej pasuje nam tutaj y encima. Jak mówię, w kolokwialnym, w codziennym, potocznym hiszpańskim jest to bardzo często spotykane wyrażenie, więc musicie je znać. Llega tarde y encima dice que no quiere trabajar.
Kolejny przykład. Trabajo todo el día y encima me piden que haga horas extras. Trabajo todo el día y encima me piden que haga horas extras, czyli pracuję cały dzień i jeszcze, a oni jeszcze i w dodatku proszą mnie, żebym zrobił godziny ekstra, czyli żebym zrobił nadgodziny. I <laughs> jak widzimy, mamy tutaj kolejną skargę. Y encima me piden que haga horas extras. Tak właśnie a propósito najczęściej mówi się na nadgodziny w języku hiszpańskim. I jak widzimy, mamy też sytuację ciekawą gramatycznie. Me piden que haga. Oczywiście proszą mnie, żebym zrobił. Musi być też, jak po polsku, subjuntivo. Tutaj jeśli subjuntivo sprawia wam problemy, to nie martwcie się, bo moje e-booki o subjuntivo na pewno wam w tym wszystkim pomogą. Link znajdziecie pod spodem w opisie. A my teraz jedziemy dalej. Kolejne zdanie. Llegué tarde y encima me multaron. Llegué tarde y encima me multaron, czyli spóźniłem się, znowu przyjechałem późno, dosłownie, ale tak właśnie mówi się najczęściej spóźnić się po hiszpańsku. Spóźniłem się i w dodatku wstawili mi mandat. Multa oczywiście to mandat, a multar to multować kogoś, czyli wstawiać komuś mandat, wlepiać komuś mandat, czyli nie dość, że się spóźniłem, to jeszcze to w dodatku wstawili mi mandat. Znowu nasza skarga, znowu sytuacja negatywna. Jak mówię, tak najczęściej właśnie jest. I kolejna rzecz. La transferencia no llegó a tiempo y encima me cobraron una comisión. La transferencia no llegó a tiempo y encima me cobraron una comisión, czyli transferencja, czyli przelew nie doszedł na czas, nie dotarł na czas i jeszcze i w dodatku y encima skasowali mnie, czy zainkasowali, czy też policzyli mi comisión, czyli prowizję, czyli nie dość, że coś tam, to w dodatku jeszcze coś innego. Znowu nasza skarga i znowu mamy y encima. Tutaj cały czas używam indefinidos. Jeśli hiszpańskie czasy przeszłe sprawiają wam problemy, to polecam wam też mój kurs. O nich właśnie też link znajdziecie pod spodem w opisie, jak i do innych materiałów, które to wszystkie serdecznie wam polecam. Jak mówiłem, najczęściej to y encima wprowadza coś dodatkowego negatywnego, ale coś dodatkowego pozytywnego też od czasu do czasu się zdarzy. Możemy powiedzieć na przykład esta crema hidrata la piel y encima huele genial. Esta crema hidrata la piel y encima huele genial, czyli ten krem hydratuje, czyli nawilża skórę i w dodatku i jeszcze do tego pachnie genialnie, genialnie pachnie, czy super pachnie. Tak właśnie możemy to zrozumieć. Tutaj jest kontekst i wydźwięk pozytywny. Jak widzimy, czasami może tak być. Jak mówię, najczęściej jest to skarga, ale coś takiego też jest jak najbardziej możliwe i musicie to wiedzieć.
I ostatni, znowu negatywny i skarżący się przykład, ale tym razem trochę bardziej złożony, gramatycznie trudniejszy. Me gritó y encima me dijo que lo terminara yo solo. Me gritó y encima me dijo que lo terminara yo solo. Co to tutaj znaczy? To znaczy, że krzyknął na mnie, czy skrzyczał mnie i w dodatku i jeszcze i do tego powiedział mi, żebym ja to skończył sam. To coś, co robiliśmy razem w domyśle. Tutaj mamy po prostu lo. Dlaczego to tak wygląda? Dlaczego mamy imperfecto de subjuntivo que lo terminara? No dlatego, że jest to takie przekazywanie rozkazów, bo on mi powiedział, żebym ja to zrobił. Znowu mamy tutaj subjuntivo, tylko że tym razem oczywiście w czasie przeszłym, ale w imperfecto to jest ten subjuntivo, który też ma prospekt przyszłości w sobie. Tak to właśnie powinno wyglądać, jeśli referujemy czyjeś rozkazy i to jeszcze z przeszłości. Tak to właśnie musi być. To znaczy, że znowu mamy y encima w kontekście negatywnym, w kontekście skarżenia się i jeszcze mamy mowę zależną z subjuntivo. Zdanie być może trochę trudne, ale jeśli oglądacie mój kanał często, to nie powinno być to dla Was problemem, ale jeśli jest, to też w e-bookach o subjuntivo mam rozdziały o mowie zależnej, o tym właśnie, jak subjuntivo działa, między innymi w relacjonowaniu rozkazów. Tak to właśnie powinno być, że jeśli ktoś mówi, że coś zrobi, no to jest indicativo. Ale jeśli ktoś mówi, żeby ktoś inny coś zrobił, no to też jak po polsku musi być subjuntivo. I tu w dodatku jeszcze w języku hiszpańskim te subjuntiwy są w różnych czasach. O tym należy pamiętać, żeby mówić po hiszpańsku poprawnie. Więc tak to właśnie wygląda. Polecam Wam raz jeszcze e-booki. I tak to właśnie działa w języku hiszpańskim. To właśnie znaczy w tych sytuacjach y encima. Zapamiętajcie, że jest to właśnie takie i jeszcze, i w dodatku, i do tego najczęściej jak się na coś skarżymy. Pamiętajcie też, że czasami może być to użyte w kontekście pozytywnym, ale że najczęściej w mówionym hiszpańskim, wpisanym również służy nam to do tego, żeby się na coś skarżyć, żeby przekazywać coś dodatkowego, ale negatywnego. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja Was serdecznie pozdrawiam z Las Palmas de Gran Canaria jak zawsze i w sensie prawie jak zawsze, jak zwykle powinienem powiedzieć, i jestem też jak zwykle w Parque Doramas. Często jestem po tamtej stronie, bliżej hotelu Santa Catalina, a tym razem kryje się tutaj Przy tych przyjemnych krzakach, bo hoy hace mucho viento, hoy hace mucho viento, czyli dziś jest bardzo duży wiatr, bardzo mocny wiatr, tak moglibyśmy też powiedzieć. I stąd serdecznie Was pozdrawiam, dziękując za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów. A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.